Cześć, siema, z tej strony goldzor, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z nowego trybu do Ultimate Team, trybu Mistrzostw Świata. Jest też odcinek numer 5, jak widzicie mamy tutaj jakąś paczkę darmową od EA oraz otworzymy sobie zaraz jedną za 5K i rozegramy półfinał. Tak, dobrze słyszycie, rozegramy półfinał, a jeśli półfinał dobrze pójdzie, to rozegramy też finał. Zobaczmy, kogo trafiamy w tej paczce. Absolutnie nikogo, nikogo ciekawego oczywiście. No tak, nie ma tu nikogo ciekawego, strój sobie zamienię, Argentyny wolę ten domowy, że tak powiem. No nikogo ciekawego tutaj niestety nie mamy, wysyłam to jednak do klubu, tych sprzedaję, bo nic więcej z nimi zrobić nie mogę. I otwórzmy jedną za 5000, czemu by nie, nie mam i tak co z tymi monetami robić, a przyznam, że fajnie, fajnie otwiera się te paczki właśnie w tym trybie. No i zobaczmy, czy wzmocnimy się jakkolwiek przed tym półfinałem. Mathisen Lahm, no i to jest dobra paczka, mamy Filipa Lahma na prawą obronę. Na początku myślałem, że to Özil, że tak powiem, ale sam Filip Lahm też nie jest złą kartą. O matko boska, jakiś bardzo szybki czarny Szwajcar. Fajnie, fajnie. Odblokuję sobie paczkę. Dobra, to wszystko wyślę do klubu. No i widzimy się za chwilę, ja tam porobię kilka korekt w składzie. Dobra, w składzie tak naprawdę tylko jedna zmiana. Na prawą obronę zamiast De Silvestriego pojawił się Filip Lahm i bez zbędnego gadania przejdźmy po prostu do meczu półfinałowego. Dobra, rozpocznijmy już zmagania boiskowe. Znajdźmy po prostu pierwszego przeciwnika, a zarazem przeciwnika półfinałowego. No skład taki, jak wam przed chwilą pokazywałem. I lecimy. Argentyna, a więc Belgia kontra Argentyna. Wielki półfinał Mistrzostw Świata w Brazylii. No i zobaczmy, kto z tego półfinału wyjdzie zwycięsko. 95 zgranie w ataku, tam widziałem m.in. Negredo. Przechodzimy do pierwszej akcji, która ma miejsce w minucie trzeciej. Piłkę dostaje Varela, pędzi sam na sam po lewej stronie, uderza po długim rogu i to jest bramka, znakomite otwarcie Belgów. Prowadziliśmy 1-0. Minuta 20. Fellaini otrzymuje piłkę. Co on tu zrobi? Szuka komu podać, znajduje Balotelliego. Ten przyjmuje, uderza spokojnie, zdobywa drugą bramkę. No i w tym momencie było już oczywiście 2-0. Chwilę później, bo dosłownie minutkę później, Balotelli szaleje i jest już 3-0, więc zanosiło się na pogrom. Minuta 64, więc już druga połowa. Piłkę tutaj otrzymuje na skrzydle Narsingh. Pokaże jakiś sztuczek technicznych tutaj Holendra, schodzi do środka. I jeszcze jeden zwód, uderza, ale niestety dobra interwencja tutaj golkipera przeciwnika i w dalszym ciągu utrzymał się wynik 3-0. Minuta 87, błąd tutaj przeciwnika, myślę, że już po prostu się poddał, Balotelli kompletuje hat-tricka. No i potem już macie tutaj przyspieszone, przeciwnik postanowił sobie wbijać samobuje.
Dawidem De Geą. No i ostatecznie ten mecz skończy się wynikiem 7-0, a więc no imponujący wynik półfinałowy. Wyobraźcie sobie ogólnie taką sytuację na normalnych mistrzostwach świata. To by były jakieś jaja, gdyby w półfinale ktoś przegrał 7-0. No wiadomo, że jest to nierealne, no ale wiecie, pomarzyć można, znaczy pomarzyć, nie wiem, czy to w ogóle można nazwać marzeniem, ale powymyślać można. No jeszcze tutaj powtórki tych żałosnych strzałów. Generalnie irytujące to jest, gdy przeciwnik tak robi. No bo przedłuża mecz sztucznie, wiadomo, znając serwery jej, to mnie tu mogło wywalić jeszcze i by jeszcze mu przyznało zwycięstwo, więc wiadomo, że jest to irytującą rzeczą. Tutaj już podawałem, żeby przeciwnik zakończył, nie przeciwnik, tylko sędzia. No i sędzia zakończył to spotkanie, tak jak powiedziałem, 7-0. Otwórzmy sobie jeszcze tą paczkę za rozegranie spotkania. Jeden celny strzał rywala w tym spotkaniu, więc absolutnie nie istniał on tutaj w ogóle. Awansujemy do finału, a w paczce trafiamy Sudaniego, więc żadne wzmocnienie. Finał. Hiszpania kontra Belgia. Kto wyjdzie zwycięsko? Czy Belgia zostanie mistrzem świata? Przekonamy się już za chwilę. Jak widzicie, 83 ocena ogólna, 100% zgrania. Vincent Del Bosque trenerem, a więc mamy skład europejski i przedstawiają się następująco. Bardzo mocny Ribery, Balotelli, Pedro, Rooney. No bardzo mocny skład. No i pierwsza akcja należy do przeciwnika. No i za tą akcję go pochwalę, bo naprawdę ładne tutaj, szczególnie to odegranie Ribery'ego, Pedro. No miał praktycznie pustą bramkę i zdobył bramkę na 1-0. Minuta 20. Varela podaje do Balotelliego, ten od razu do Narsinga. Holender tutaj bardzo dobrze kiwnął jednego z przeciwników, podał do Gerarda, a ten znakomitym uderzeniem pokonał golkipera i było 1-1. Niestety w minucie 32 dośrodkowanie. No i nie mam pojęcia, co tutaj zrobił Barzagli, co zrobił Adler, ale Balotelli zdobył bramkę i było 2-1. Minuta 37. Czy będzie szybkie odpowiedzenie? No niestety nie. Nie było szybkiej odpowiedzi. Piłka trafiła w słupek. No i jak widzicie, do przerwy przegrywałem i niestety moment kulminacyjny tego meczu. Kick-off glitch, po którym Balotelli zdobywa bramkę. No i tutaj serdeczne chujci w dupę. Po prostu tutaj tyle, ile wulgaryzmów poleciało w tym momencie, nawet sobie tego nie wyobrażacie. Pad zwiedził całe mieszkanie. No i byłem tutaj bardzo zdeterminowany, żeby to spotkanie wygrać. No i od razu tutaj odpowiedziałem w 53 główką Balotelliego, było 3-2. I zostało no prawie 40 minut, więc miałem tutaj jeszcze jakieś szanse. Niestety potem piłkę dostał Balotelli. Kolejna bramka z dupy tak naprawdę. Te bramki takie żałosne mi strzelał. I niestety w tym momencie było 4-2, minuta 85. Fellaini do Narsinga, ten wychodzi sam na sam. No ale jak nie idzie, to nie idzie. Broni tutaj golkiper rywala.
I ostatecznie przegrywamy w wielkim finale. Naprawdę bardzo mocno byłem zirytowany w tym momencie. Pocieszcie mnie łapkami w górę, bo porażka przez kick-off glitcha. To tak trzeba nazywać, bo bez tego kick-off glitcha on by sobie, myślę, nie poradził. Zresztą widzicie po statystykach, że to ja byłem lepszy. Mimo wszystko dziękuję wam za ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jeśli tak, to dajcie łapkę, skomentujcie. Na razie i pa pa.